Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj zrobimy sobie nocne łowy, bo dziś, ptaszki mi dzisiaj wyćwierkały, że są wystawki. Poszukamy złomu. Zobaczymy. Telefonu nie będę brać ze sobą, bo pada deszcz. Ale pojeździmy po rejonie, zobaczymy. Może coś się znajdzie. A jak coś będzie wystawione, to ja włączę i będziemy patrzeć, co co jest. I tak, podjedziemy tu zobaczyć, bo coś leży. Zobaczymy, co tu w ogóle będzie. Jakaś elektronika widzę. Idę zobaczyć. Nic nie było, same drukarki. Ja drukarek nie biorę, bo tam nie ma nic. Także jadę dalej i widzimy się, jak coś może znajdziemy. Nie wiem, czy będzie widać, ale pewnie nie. Ale podjeżdżam. Mam komputer i tak zwany jamnik. Tak, zapakowałem sobie ten y, komputer, y, odkurzacz jamnik, że u nas niedługo wybory, ale to nie o tym. Tu ktoś drzwi garażowe wystawił. No i podjechałem po, pod jedną posesję, poobcinałem przewodziki elektryczne. Pani wyszła z wielką awanturą, że ona się nie, nie zgadza, bo jej sprzętu nie zabiorą, a miała y, normalny odkurzacz i telewizor. Ja powiedziałem, że i tak zabiorą, bo firma i tak odbiera. Y, co innego jakby było rozkręcone, zostawione. Także przetłumaczyłem na spokojnie i pani zrozumiała. Także my jedziemy dalej zobaczyć, co się dzieje, ale co tu mamy? Same drewno. Nie mam narzędzi, nie mam nic.
Że mam same obcinaczki tylko do, do przewodzików. Znowu nie naszykowany. Dobra, tu, tu nawrócimy i do następnego. No i tak, jestem już pod, pod warsztatem. Trafiła się suszareczka, piekarnik to ten komputer, jam, jamnik. Słabo widać. Rowerek jeden, drugi. Jakieś tam pierdołki, parę kabelków. No i co? Ja pakuję się i jutro na złomowcu. I tutaj jeszcze na dogrywkę, bo zapomniałem wczoraj dograć po tych wystawkach. Jeszcze znalazłem. No. A, w tę stronę. Zobaczcie. Nie wiem, czy sprawne. Do góry nogami oczywiście, ale mam nadzieję, że uda się to może sprzedać. Do tego jeszcze radio kolejne, te już bokiem leżą. No i tamten komputer, co mówiłem. Także jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i pozdrawiam. No i tak, tutaj na dogrówkę, o może tak, pojechałem ten złom wywieźć. Także macie złom stalowy, ilość sto osiemdziesiąt kilo po osiemdziesiąt groszy, wartość sto czterdzieści cztery złote, więc w dwa dni sto czterdzieści cztery złote, także to jest super. Pozdrawiam. Siemanko, siemanko. Yy, dla tych wszystkich, co uwierzyli, to tą tonę, co wstawiłem pierwszego kwietnia, tą tonę kabli, to oczywiście był żart prima aprilisowy z okazji pierwszego kwietnia. Mam nadzieję, że dużo z Was się nabrało. Mogłem troszeczkę nerwów popsuć. Mam nadzieję, że teraz będziecie się śmiali. Ale teraz to, co Wam pokażę, to usiądźcie. Usiądźcie sobie. Nie wiem, złapcie buty, żeby Wam nie wystrzeliło. Chodźcie, Wam pokażę. Jest cały, cały big bag. O, tam się lampa urwała, ale to nic. Cały big bag. Podejdziemy. Zobaczcie. Calusieńki towaru. Trzy czwarte jest kabli. A teraz chodźcie do warsztatu, Wam pokażę coś. Ja teraz Wam pokażę na moim bałaganie, co to jest. Czyli odpad elektryczny jest sto Jest sto czterdzieści kilogramów. Oczywiście moje rękawiczki. Więc teraz jeszcze raz sto czterdzieści kilo odpadu, więc teraz długo będę to obierać, skurować. Ze względów też osobistych, prywatnych, w kwietniu za dużo nie będę działać, nie będę robić. Być może też nie będę wrzucać filmów. To zobaczę, jak to jeszcze wyjdzie. Mo-, może jakieś tam filmy albo sobotami będę na-, nadrabiać. Także dam trochę wam forów, żeby w maju wystartować. I pozdrawiam całą konkurencję naszej zdrowej i przyjemnej zabawy. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania. Dziękuję.